Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w, konie- w kolejnym e, poniedziałku Tradera. Z tej strony Radosław Rygielski. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was e, porcję istotnych informacji, ponieważ tak, wiem, że część z Was ogląda poniedziałki Tradera, niektóre osoby tylko piątki Tradera, a jedynie część e, i poniedziałki, i piątki. Więc teraz, zanim przejdziemy do poniedziałku Tradera, to chcę Wam przekazać jedną ważną informację. W ostatnim piątku Tradera na swoim kanale omawiałem, w jaki sposób rozegrałem analizę z dwudziestego ósmego, tutaj właśnie, która była publikowana na TradingView. Tak, które właśnie były oznaczone konkretne poziomy, miejsca reakcji i w tym nagraniu właśnie w piątku Tradera omawiałem tą analizę, która była dosyć trudna do rozegrania, ponieważ były naprawdę bardzo te ruchy krótkie, ale jeden krótki ruch na sto dolarów udało mi się złapać. Zresztą tutaj wszystko macie pokazane w tym nagraniu dokładnie, gdzie były otwierane pozycje, również w historii rachunku wszystko jest pokazane. I też niestety znalazła się grupa pewnych osób, które naprawdę myślę, że jedyne czego chcą z analiz to tego, aby była oznaczona strzałka od to, odkąd dokąd dojedziemy i to w jakim przedziale czasowym i jeszcze żeby ktoś za nich otworzył pozycję. Więc teraz przed tym jak przejdziemy do dalszych informacji, chciałem powiedzieć, że żadna z informacji w tym nagraniu nie jest rekomendacją inwestycyjną, a wszystkie poziomy, które oznaczam, są przewagami na rynku i żeby z nich skorzystać, to najkorzystniejsze jest to, żeby po prostu znać całą strategię i po prostu działać. I wtedy zbieramy kolejne przewagi i możemy podejmować decyzje. Jeżeli jeszcze załóżmy nie wiesz, w jaki sposób rozgrywam swoje pozycje, to tutaj w przykładowym piątku tradera właśnie, który jest na moim kanale, możesz samodzielnie sprawdzić, jak rozegrałem tą analizę. Fakt, była ona trudna do rozegrania, ale no sam ją stworzyłem, więc też ją sobie sam rozegrałem. I tutaj właśnie pełen opis, gdzie otworzyłem pozycję, gdzie wszedłem, dlaczego i dlaczego wyszedłem, znajdziesz właśnie w moim ostatnim piątku tradera, do którego zresztą też będzie link w opisie, tam go dodam. I co najważniejsze, oczywiście o tych możliwych warunkach wejścia na tym poziomie pisałem już dużo, dużo wcześniej. Więc wszystko jest jak najbardziej przed faktem i następnie, gdy akurat jestem przy komputerze, to te analizy rozgrywam. Też teraz chciałem to podkreślić, ponieważ wiem, że doszło kilka nowych osób, więc witam Cię bardzo serdecznie, jeżeli jesteś nowy na moim kanale. I też rozumiem, że czasem ktoś może nie do końca, gdy jest oczywiście nowy, rozumieć całą ideę analiz, więc tutaj zapraszam do, do ostatniego piątku tradera i tam wszystko konkretnie opowiadam. Wiem, że moje analizy są inne, no ale jak wiecie, Bardzo często właśnie dużo osób korzysta z tego samego i wynik tego jest mierny, a ja patrzę na rynki w dosyć inny sposób, pokazuję konkretne przewagi, no i wiecie też, jakie są tego wyniki, czy też jakie są tego efekty. Pamiętajcie również o tym, że możecie sprawdzić przykładowe opinie osób, które znają moją całą strategię na stronie, na której możecie zapisać się na webinar, który będzie właśnie jutro, to będzie właśnie live, jutro będzie o dwudziestej. Tam powiem więcej na ten temat właśnie, jak handluję, co się dzieje z cyklami na rynku Bitcoina, co dokładnie, jakie dokładnie mają wyniki osoby, które są na moim forum, ale o tym możecie już samodzielnie przeczytać i posłuchać właśnie na stronie, na której możecie się zapisać na live, więc serdecznie zapraszam. Tam zobaczymy się i usłyszymy jutro o godzinie dwudziestej. A teraz tak, w takim razie Piątek Tradera i podsumowania analiz jest właśnie na moim kanale. Zapraszam bardzo serdecznie. I teraz zwróćcie uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Ostatnio w tym właśnie nagraniu, gdy opowiadałem o tym, w jaki sposób tutaj, jak widzicie, rozegrałem tą pozycję, jakie był, jaki był jej wynik tych małych pozycji, jaki był ich wynik właśnie w dolarach. Właśnie tutaj opowiadałem wtedy o analizie z dwudziestego ósmego, dokładnie jak ją rozegrałem oczywiście po publikacji dla wszystkich na TradingView i dla wszystkich na YouTube. To jak możecie tutaj też zauważyć, podczas tego nagrania miałem otwarte pozycje na kupno na rynku Bitcoina. I to było akurat z piątku tradera, który właśnie publikowałem tutaj, jak możecie zauważyć, dokładnie pierwszego listopada, bo pierwszy to był chyba piątek, tak dokładnie. I teraz tak, opowiadałem tutaj i opisywałem dokładnie, dlaczego wszedłem w te pozycje i dlaczego z nich tutaj wyszedłem. No i też przed rozpoczęciem tego nagrania podkreślałem, że nawet jeżeli zobaczycie jakieś otwarte aktualnie na żywo pozycje, to żebyście tym się nie sugerowali. Dlaczego? Bo tak jak mówiłem, to jest statystyka. Gdy ja wyjdę z jakiejś pozycji, to wy możecie o tym po prostu nie wiedzieć, tak? Bo załóżmy o tym nie poinformuję. Tutaj właśnie specjalnie to podkreśliłem, ponieważ gdy to nagrywałem, no jak widzicie, miałem tutaj otwarte pozycje kupna na Bitcoinie. Tutaj mamy rynek B T C U S D, po prawej mamy interwał. Tutaj widzicie, mieliśmy pozycję buy, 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 czyli tutaj była pozycja kupna, kupna, kupna. To było tutaj w okolicach dziewięć tysięcy dwieście do dziewięć tysięcy sto. Miałem te trzy otworzone pozycje w zeszły piątek, więc teraz, jak wiecie, te pozycje były na żywo właśnie pierwszego listopada otworzone, zresztą je widzieliście i podkreślałem, aby się po prostu nimi nie sugerować.
Ponieważ gdybym z nich wyszedł, no nie wiedzielibyście, co się zadziało. No ale jak najbardziej, tak? Sprawdźmy w ogóle, co, co z nich wyszło. Jak wiecie, skuteczność jest bardzo wysoka. Też są te pozycje, które się nie sprawdzają. Jest to jak najbardziej normalne. Tutaj w przypadku tych trzech pozycji jak najbardziej zostało to, zostało to zrealizowane. Zwróćcie zresztą uwagę, tutaj w piątek miałem otwarte pozycje kupna. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli dokładnie trzy dni później i zwróćmy uwagę, jak to wygląda. Wejdźmy na moją platformę handlową. Jesteśmy teraz na mojej platformie handlowej. Zwróćcie tutaj uwagę, mamy właśnie te same trzy pozycje buy, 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 czyli właśnie te trzy same pozycje, które miałem otwarte na kupno na Bitcoinie w zeszły piątek, w ostatni piątek. Tutaj widzicie tak, godzina otwarcia pierwszej pozycji była to godzina tutaj dwudziesta trzydzieści, trzydziestego, kolejna dwudziesta druga trzydzieści i kolejna była tutaj to pozycja pierwszego o drugiej trzydzieści w nocy. Aktualnie zysk tych pozycji jest tutaj w okolicach dwustu dziesięciu dolarów. Jest to dosyć dynamiczny ruch, ale po prostu te pozycje są małe, ponieważ ostatnio zajmowałem się innymi rzeczami niż, niż stricte handel, jeżeli chodzi o ostatnie oczywiście kilka dni, więc te pozycje też tutaj były mniejsze i stop loss został tutaj podstawiony, podsunięty pod te pozycje i jak widzicie, aktualnie są to pozycje w zysku. Jak najbardziej są to pozycje, które mogliście obserwować na żywo w zeszły piątek. Jeżeli dzisiaj się przejęzyczyłem, to bardzo was, was przepraszam, ale po prostu jestem delikatnie zmęczony, no bo ponieważ niedługo będzie się naprawdę działo jeszcze więcej niż do tej pory, więc mam nadzieję, że takie właśnie opisywanie przykładowo mojego rozegrania pozycji w oparciu o to, co publikowałem wcześniej, załóżmy tutaj coś publikowałem dwudziestego ósmego, tutaj to rozegrałem i pokazałem tego wszystkiego wynik, tak? Jak i dlaczego to rozegrałem, możecie samodzielnie sprawdzić w piątku Tradera. Następnie w piątek na żywo widzieliście, jakie miałem pozycje otwarte na Bitcoinie. To było trzy dni temu, a teraz, jak widzicie, trzy dni po tym, czyli teraz w poniedziałek, możecie zobaczyć wynik tych pozycji, tak? Więc jak widzicie, tak to wygląda krok po kroku. Mam nadzieję, że to ma dla Was dużą wartość edukacyjną. Tutaj jeszcze widać te oznaczenia, gdzie były te pozycje wszystkie pootwierane wtedy. Tutaj widzimy tych pozycji aktualny zysk tych trzech pozycji. W tym momencie cena jest dokładnie w tym miejscu. Teraz nie będę omawiał tych pozycji, ponieważ chcę skupić się na analizie rynku Chiliz, o który było naprawdę, o których, o, o które właśnie dużo osób z Was pytało właśnie o ten rynek, o rynek Chiliz.
W takim razie teraz przejdziemy do Chiliz do Tethera, a ja mam nadzieję, że te wszystkie oznaczenia, to, że widzieliście krok po kroku poza analizami udostępnianymi na żywo, na żywo, to to, że widzieliście pozycje, które były już otwarte, teraz widzicie ich wynik, to mam nadzieję, że jest dla Was bardzo, bardzo pomocne w tym, żeby bardziej zrozumieć całą tą ideę tradingu i też mam nadzieję, że dla nowych osób będzie to po prostu kolejna dawka informacji o tym, jak to wszystko jest skuteczne i oczywiście transparentne, bo na tym mi zależy najbardziej, bo też kiedyś szukałem miejsca, które po prostu będzie krok po kroku mi pokazywało, jak co zrobić i, i żeby wszystko było jak najbardziej na żywo. Dobrze, przejdźmy w takim razie teraz na TradingView. Dobrze, czyli właśnie tutaj w tym obszarze, gdy była tutaj cena, miałem te pozycje otwarte, zresztą w piątku tradera widzieliście na żywo, zresztą e, myślę, że nie tylko e, ty, ale również z tobą jakieś tysiąc, e, tysiąc sto pięćdziesiąt e, osób, więc jak najbardziej wszystko mamy udokumentowane, tak zresztą jak każdą e, analizę zrealizowaną bądź niezrealizowaną. E, a teraz tak, przejdźmy sobie na wykres Chiliz do U S D T i zwróćmy uwagę, co się dzieje na tym wykresie. Jesteśmy na interwale jednogodzinowym. W tym lokalnym ruchu wzrostowym mieliśmy tutaj tak. Pierwszy spadek, drugi, trzeci. Co jest ważne w tych ruchach spadkowych? To, że ich zasięgi, tutaj sto procent, sto sześćdziesiąt jeden procent, szybki powrót, następnie sto dwadzieścia siedem procent, czyli widzimy, że te zasięgi tych korekt są cały czas utrzymane. Jak tutaj po sto sześćdziesiąt jeden cena mi reaguje, bardzo szybko wraca, to zauważyłem, że już bardzo często właśnie statystycznie powtarzalne jest to, że dalej ten zasięg korekty po prostu trzyma ten ruch. Idziemy dalej w bardziej lokalnym ruchu wzrostowym. Mieliśmy tutaj tak. Pierwszy zasięg korekty, drugi, trzeci raz cena spada na ten sam zasięg, czwarty raz spada na ten sam zasięg, po raz piąty raz cena spada na ten sam zasięg do sto sześćdziesiąt jeden procent, szybkie odreagowanie, powrót, wybicie pierwszej korekty i aktualnie cena, czyli jest, jest w zasięgu pierwszej reakcji. Tutaj był pie-, pierwszej, e, pierwszej właśnie tej dużej korekty. Cena aktualnie zareagowała tutaj na tym poziomie, e, zero przecinek zero jeden siedem jeden. Ten poziom właśnie, który jest tutaj oznaczony, może być bardzo ważny dla, e, tego rynku, ponieważ będzie to zasięg korekty. Po jego wybiciu kolejnym poziomem, który musi zostać wybity, będzie poziom zero przecinek zero szesnaście, aby oczywiście był to sygnał na dalszy ruch spadkowy, tak? Czyli ważną strefą ogółem tutaj na Chiliz będzie ta strefa od tego poziomu do tego. To jest strefa, w której cena może reagować. Jeżeli załóżmy cena wybije tą strefę, plus wybije tą tutaj dolną tendencję, to tą właśnie czarną dolną tendencję, która jest kątem cenowym, to może być dalszy ruch spadkowy, jeżeli chodzi o ten rynek. A jeżeli chodzi o konkretne warunki, które muszą zostać spełnione, żeby był ruch wzrostowy, to pierwszym z warunków będzie to, że jeżeli cena wybije tą górną tendencję, czyli znajdzie się nad tą tendencją i zamknie się ponad tą tendencją, to będzie to możliwy sygnał na ruch wzrostowy. To miejsce do oczekiwania, jeżeli chodzi o możliwe wejście w pozycję, możemy tutaj oznaczyć właśnie jako tą całą strefę. Też mam ogromną prośbę, aby nie, nie sugerować się kształtem tej strefy. Nie jest to żaden trójkąt, czy jakaś tam formacja trójkąta, nie, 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 nic z tych rzeczy. Jest to po prostu strefa, w której, jak widzicie, musimy najzwyczajniej w świecie poczekać, tak? Ponieważ wyjście z tej strefy będzie właśnie tutaj sygnalizowało nam daną przewagę. Tutaj od dołu trzyma zasięg korekty, wybicie tej górnej tendencji może być dalszym sygnałem na ruch wzrostowy, a zjazd poniżej tutaj tej dolnej, czy tutaj tej całej strefy może być sygnałem tutaj na ruch dalszy spadkowy, więc trzeba poczekać na realizację danego warunku i dopiero wtedy można podejmować decyzję. Co ważne, tutaj w tym szczycie około zero dziewiętnaście mamy wysoki poziom, który wynika właśnie z wysokiego wolumenu. Co tutaj, jeżeli chodzi o ten poziom, jeżeli zostanie on wybity, to może cena będzie też chciała bardziej nam tutaj kontynuować lokalny ruch wzrostowy. Więc teraz tak, konkretne warunki na ruch wzrostowy i również na ruch spadkowy. Wiemy, jakie są, oczekujemy po prostu na realizację. Tutaj jedynie problematyczna może być ta strefa, ale to już zobaczymy, jak to wyjdzie w dalszym ruchu cenowym po wybiciu tych tutaj tendencji. Konkretne opisy warunków i cały opis analizy znajdziecie w opisie tego nagrania. Też będzie tam nagranie do, link do nagrania piątku tradera, właśnie gdzie opisywałem wcześniejsze pozycje z wcześniejszej analizy, którą też wcześniej publikowałem. No i też widzieliście moje pozycje, o sekundka, widzieliście też moje pozycje na żywo z piątku, a teraz widzicie po prostu tego realizację. Więc to będzie wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby się niczym nie sugerować. Nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne, jest to po prostu mój sposób patrzenia na rynek i mój sposób właśnie analizowania i również handlu. Pamiętajcie, że widzimy się jutro o godzinie dwudziestej. Link do zapisów jest w opisie. To będzie wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję, że to wszystko, co jest tak pokazywane przeze mnie właśnie na żywo, krok po kroku, jest dla Was dużą wartością, ponieważ jak najbardziej jest to unikalne i nie jest to chwalenie się, tylko po prostu będę bronił swojej wartości, z racji tego, że doszło kilka nowych osób i po prostu teraz mam nadzieję, że wiele rzeczy się wyjaśniło. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam udanego całego tygodnia. Takim właśnie poniedziałkiem rozpocznijmy dobrze ten tydzień handlu czy, czy zwykły tydzień pracy. Do usłyszenia, cześć, pozdrawiam serdecznie.